Witam was serdecznie, tutaj valair sześć. Pragnąłbym dzisiaj zaprezentować wam demo pewnej gry. Jeszcze nie ma pełnej wersji, jakby była, to bym grał. In Verbis Virtus z Bayer gra. O, trochę mi cienko chodzi, jak widać. Dobra, ale to tylko demo, oczywiście nie wczytała mi się podłoga, cholera. Chodzę w powietrzu jak zwykle. Dobra. Chyba tam. Tak. Mm, także... No, także chciałem wam to zaprezentować. Jak wyjdzie pełna wersja, to będę na pewno grał. I oczywiście... Oczywiście z- się zaciąłem, no. Jak zwykle. Cały ja. No co ja mam zrobić teraz? Ale fail. Ledwo zacząłem, już failuję. Dobra, jakoś się wydostanę chyba, nie? Tak. Jestem świetny. Hyc. Mhm. Hyc. Tak, jak widać powróciłem po długiej przerwie, która była spowodowana różnymi czynnikami. Bardzo różnymi. Między innymi tym, że nie działał mi w ogóle Fraps. Tak, e, nie działał mi Fraps. E, nie działało mi jeszcze dużo innych programów. Mm, zainstalowałem Windowsa siedem. Wszystko działa. Poza tym, że nie mam podłogi i chodzę w powietrzu. To jest ok. E, wrócę teraz, zacznę nagrywać nowe se- te same serie od początku. Usunę wszystkie moje stare filmiki. Usunę wszystkie filmiki, które już mam na kanale. I będę nagrywał wszystkie, wszystkie, patrz, patrz dwie. Zeno Clash i Call of Duty nagram od początku. Będzie taka nowa seria, gdzie właśnie będę prezentował takie gierki, które mnie zaciekawią. Na przykład ta.
Która jest tylko demem niestety, szkoda, że nie mam, nie ma jeszcze pełnej wersji. Bo naprawdę się jaram tą grą. Jest masakrycznie fajna, za niedługo się dowiecie dlaczego. Mm, tak, ale będę od początku nagrywał serię. Yy, tak jak mówię, pojawi się seria takich pomniejszych gierek. O, nawet jest fall damage. Pojawi się seria takich pomniejszych gierek. O, jesteśmy tutaj. Dobra, zaraz. Pojawi się seria takich pomniejszych gierek. Mm, będzie Minecraft. Będą stare serie. Mm, nie wiem. Może będzie coś nowego jeszcze. W sumie sporo gier wyszło od czasu mojego nagrywania. Tak, tutaj już mam z boku płytkę z Zeno Clashem. Zainstaluję go zaraz. Czy nie tak zaraz, za niedługo w sumie. Co jest? Dźwięki mi zabrało. Muzyka minęła. U, przestraszyłem się, że coś jest nie tak. Zeno Clasha za niedługo zainstaluję. Chociaż nie wiem. Jutro mam sprawdzian z P P. Powinien się pouczyć, bo jeszcze się nie uczyłem. Mm, ale dobra. Chyba wszystko wiecie. Yy, nie będzie filmików typu, nie wiem, gadanie, że dziękuję za dziesięciu widzów, tak jak to było kiedyś. Yy, może będą jakieś vlogi, ale przy szesnastu widzach raczej się nie opłaca na razie tego robić. Dobra, jedziemy dalej. Więc skupmy się teraz na grze, jak już wszystko wiecie. Tak, i teraz zaczynamy fajną rzecz. <clears throat> Patrzcie. Dostaliśmy spella, tak jak wiecie, tak? I czytacie sobie, o co w tym chodzi. I zaraz wam pokażę. Let there be light. Rzucamy sobie zaklęcia, wypowiadając formuły. I to jest po prostu największy bajer tej gry. A ja tu chyba miałem przeskoczyć. A nie, tu jest wyjście. Tu się idzie na lewo, z tego co pamiętam. Tak. Gdzieś tu była taka dziura, z tego co wiem. Tak, to jest ta dziura, w którą można wpaść. Ja niejednokrotnie to zrobiłem. Oczywiście nie przechodziłem tego dema miliard razy, ale... Tak, także rzucanie zaklęć polega na tym, że klikamy lewy, wypowiadamy formułę, zaklęcie się rzuca. Tutaj się trzeba rozpędzić przed skokiem. Trochę mi laguje. I prawym unieważniamy zaklęcie. O, tutaj jest kolejna tabliczka. Co my tu mamy?
Beam of Light. Aha. Okej, czaję. Tutaj jest to coś. Chyba w to się celowało. Beam of Light. Wczuwam się, wiem. Nie w tego celuję. O. Tak. Aha. Było Beam of Light czy Beam of Light? Czy Life znaczy. Beam of Light, dobrze. Tak, no i to jest księga zaklęć. Dla tych, którzy nie ogarniają. Tak, um, gdzie tutaj się szło? Let there be light. Wolę sobie poświecić. Czyli szło się tam. I tutaj jest zaklęcie, tak? Aha, obiekty z takim znaczkiem będą podążały za moją wolą, czyli follow my will. Oj, zepsułem. Co się dzieje? Follow my will. A. Oj, coś mi laguje dzisiaj. Bum. Coś się stało, nie wiem co. Tam się chyba otworzyło. Co to? Czemu to się świeci? Follow my will. <laughs> Nie, nie działa. Co? Mm, aha. Tu się dużo rzeczy tak świeci. Follow my will podlegają tylko te rzeczy z takim znaczkiem, który tam widzieliście. Także teges. Tu jest chyba ta komnata z posągami, która była dziwna. Tak. Z tego co wiem, tutaj trzeba przesunąć kilka pomników. Nie pamiętam których. Tutaj wiem, że się wchodzi do góry i tu jest takie coś. Mhm, dobra. Ogarniemy. Na pewno tutaj był pomnik do przesunięcia. Follow my will. Tak, i zdaje się, że jeszcze ten trzeba było przesunąć. Follow my will. Tak, przyszedłem to demo jeden raz. Raz widziałem fragment, jak ktoś grał na YouTubie. Beam of Light.
Tak, i teraz trzeba zapierdzielać. Follow my will. Follow my will. Nie! Again. Follow my will. Tak to jest, jak się ma lagi, no. I się źle rzuca zaklęcia. <clears throat> Raz to dom przyszedłem. Nie u siebie, bo wcześniej mi nie działało na X P. Na siódemce mi wszystko działa. I raz widziałem, jak ktoś to przechodzi na YouTubie. Także za bardzo sam nie pamiętam <laughs> dokładnie, jak to się robiło. Ale, znaczy no, nie pamiętam. Jak widać, trochę pamiętam. Beam of Light. Ła, lagi, lagi, lagi. Follow my will. Nie, nie wierzę w to. Hmm. Follow my will. Tak, dzisiaj to trochę potrwa. Cholera, wypiłem tylko jedno piwo, no. Beam of Light. Aha, no to się dobrze nie otworzyły teraz. Za szybko musiał to zrobić. Beam of Light. Follow my will. No nie, nie mogę tego przejść. O co chodzi dzisiaj, no. Follow my will. Hmm, może coś jest nie teges. Settings. Video. Może tak to zrobię, ok. Aha. Nie no, nie będę wychodził z gry teraz. Postaram się to zrobić jakoś może. Może z tym promieniem światła po prostu w łapie będę biegł. Da się? Beam of Light. O! Ale to dziwnie zadziałało teraz. A jak rzucę na to Let There Be Light? Let There Be Light. Nie, działa normalnie. Beam of Light.
Follow my will. Nie. Hmm. Ogarnijmy to na spokojnie. Follow my will. Beam of light. Follow my will. Zdążę, zdążę, zdążę. Nie, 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 nie. Nie. Beam of light. Hmm, nie mogę tego tak szukać, szkoda. Follow my will. W końcu to zrobię, spokojnie. Beam of light. Beam of light. Follow my will. Follow my will. No, wow. Brawo ja. W końcu. Hmm, let there be light. Let there be light. Wiem, że gdzieś tu jakieś komnaty były. Takie fajne. Ale z tymi lagami to ja sobie mogę wiedzieć. Tutaj na lewo jest jedna. Tutaj chyba jest zaklęcie gdzieś, tak? Nie, nie tu? Gdzie jest to zaklęcie? Hmm. Szlak. Let there be light. Tak, tu jest komnata. Taka ciemna. Tu jest zaklęcie. I teraz się zacznie bania. O, ciemno. Otóż teraz mamy coś w stylu telekinezy. Mind over matter.
Come to me. Come to me. Eee! Stój! No. Tak, można sobie podnosić, sterować tymi przedmiotami. Mind over matter. Come to me. Jest come to me i jeszcze jest jedna komenda z tym. Zaraz wam to zaprezentuję. Mind over matter. Go away. Fajne, nie? <laughs> Pod tymi drzwiami muszę to ustawić. Tak. Mind over matter. Come to me. Come to me. Także tego. To jest taki zbiór logicznych zagadek i tak dalej. Mind over matter. Go away. Go away. Je trzeba dobrze ustawić teraz. Chyba będzie dobrze. I... Wow. Follow my will. Chyba się dobrze zrobiło, co? Tak, świetnie. No i... Wow, fuck, tu była czasówka. No tak. Nie ma tak skleroza. Mind over matter. Come to me. Come to me. Come to me. Come to me. Jak się bardzo da przybliżyć? Come to me. Dalej się nie da. Go away. Go away. Jeszcze się da? Go away. Wow, może dalej. Go away. Go away. Go away. O, jak widać, można sterować przedmiotami na dużą odległość. Come to me. Nawet bardzo dużą. Come to me. Come to me. Dobra, nie będę się teraz bawił, tylko to przejdę. Może się uda. Mind over matter. Go away. Go away.
Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Tak, jak widać, telekineza jest dość niestabilna. Może się utrzyma. Follow my will. Biegnij, biegnij, biegnij. Łyk. O. O. No tak, to jest koniec dema. No, spada się. Ogólnie. I tak wygląda demo, także no kurczę. Czekam na pełną wersję tej gry. To be continued, no. Mam nadzieję, czekam bardzo. Może jakieś demo, które będzie trochę dłuższe, może jakaś scena walki będzie. Chociaż taka krótka, chociaż jednego jakiegoś szczura będzie trzeba zabić. No jak widać tutaj są bardzo fajne arty. Także bardzo czekam na tą grę po prostu. Choćby, nie wiem, drugie demo, które będzie trochę dłuższe. Polecam bardzo, naprawdę. Jak wyjdzie pełna wersja, to jeśli będzie jakoś w odpowiedniej cenie, to sobie ją kupię. No, także dzięki bardzo za obejrzenie filmiku. Mm, mam nadzieję, że się cieszycie, że wróciłem. I do zobaczenia w następnym czymś. Nie wiem jeszcze co nagram. Nara.